Onet dwadzieścia cztery, Kamil Turecki, zapraszam. Parlament Europejski ma dwóch wiceprzewodniczących z Polski. Zostali nimi dotychczasowy wiceszef Ryszard Czarnecki z Prawa i Sprawiedliwości oraz Bogusław Liberadzki z Sojuszu Lewicy Demokratycznej, którego wystawiła frakcja socjalistów. Dodatkowe miejsce przypadło jej w związku z przegranymi wczoraj wyborami na szefa Europarlamentu. Został nim kandydat chadeków Antonio Tajani. Wybrano łącznie dziesięciu wiceprzewodniczących. Ryszard Czarnecki i Bogusław Liberadzki są eurodeputowanymi od dwa tysiące czwartego roku, a europoseł PiS jest wiceszefem Europarlamentu od dwóch i pół roku. Polska rozważa zakup kolejnych samolotów F szesnaście. Plany przedstawił minister obrony narodowej Antoni Macierewicz. W tym roku do armii trafi też szesnaście śmigłowców, osiem dla sił specjalnych i osiem przeznaczonych do zwalczania zagrożeń na morzu. Pierwsze dwa będą dostarczone wojsku już na przełomie stycznia i lutego. Do dwa tysiące dziewiętnastego roku liczba żołnierzy polskiej armii ma przewyższyć sto pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Z kolei do końca tego roku mają powstać kolejne trzy brygady Wojskowej Obrony Terytorialnej. Centralne Biuro Antykorupcyjne zajęło się mazowieckim sanepidem. Chodzi o umowy na trzy i pół miliona złotych. Zawarło je szefostwo placówki z kilkudziesięcioma pracownikami. Według agentów C B A doszło do nadużycia uprawnień przez dyrekcję sanepidu w celu osiągnięcia korzyści majątkowych. Okazało się, że tematyka zleceń była zbieżna z obowiązkami pracowników, którzy realizowali te umowy. C B A twierdzi, że zadania te powinny być wykonywane w ramach nadgodzin na podstawie umowy o pracę. Mroźna i bezwietrzna pogoda wróciła do Polski, a to oznacza powrót smogu. Najgorsza sytuacja jest w Warszawie. Wysokie stężenie pyłów zawieszonych panuje również w całym województwie mazowieckim i w okolicach Łodzi. Pył zawieszony jest szkodliwy dla zdrowia. W jego skład wchodzą między innymi siarka, metale ciężkie czy silnie toksyczne chemiczne związki organiczne. Zanieczyszczenie powietrza może być groźne, szczególnie dla osób cierpiących z powodu przewlekłych chorób serca i chorób układu oddechowego. Onet dwadzieścia cztery, teraz to wszystko. Do zobaczenia.